Jerzy Popiełuszko był postacią niezwykłą, kapłanem katolickim, który stał się ikoną moralnego oporu i odwagi w obliczu represji komunistycznego reżimu w Polsce lat 80. Jego życie było świadectwem niezłomności, siły ducha i nieustępliwości w walce o prawdę i sprawiedliwość. W swoich kazaniach, pełnych pasji i głębokiego przekonania o wartościach chrześcijańskich, Popiełuszko stał się głosem tych, którzy byli uciskani i pozbawieni wolności. Jako duszpasterz robotników miał niezwykłą zdolność dotarcia do serc ludzi, inspirując ich do pokojowego oporu i zachowania godności w trudnych czasach. Jego słowa były iskrą nadziei w mrocznych dniach komunistycznej Polski, a jego postawa, odwaga wobec niesprawiedliwości, stała się symbolem walki o wolność. Popiełuszko został porwany 19 października 1984 roku przez trzech funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, którzy byli częścią aparatu represji komunistycznego reżimu. Porwanie nastąpiło po jednym z jego kazań, w których głośno krytykował działania rządu i wzywał do pokojowej walki o prawa człowieka i godność. Po porwaniu został brutalnie torturowany, a następnie zamordowany. Jego ciało wrzucono do Wisły. Śmierć Popiełuszki wywołała ogromne poruszenie i smutek, ale jednocześnie stała się silnym symbolem oporu przeciwko represji. Stał się bohaterem narodowym, a jego pogrzeb zgromadził dziesiątki tysięcy ludzi, którzy oddali hołd jego odwadze i poświęceniu. Jego śmierć była tragicznym i brutalnym aktem przemocy, który wstrząsnął zarówno Polską, jak i całą społecznością międzynarodową, przekształcając go w symbol oporu przeciwko tyranii. Oto kilka wybranych cytatów Jerzego Popiełuszki.
Ksiądz Jerzy Popiełuszko. Prawda kosztuje dużo, lecz wyzwala. Nie jest to rana śmiertelna, bo nie można zadać rany śmiertelnej czemuś, co jest nieśmiertelne. Nie można uśmiercić nadziei. Miłość przerasta sprawiedliwość, a równocześnie znajduje potwierdzenie w sprawiedliwości. Życie trzeba godnie przeżyć, bo jest tylko jedno. Zachować godność człowieka to pozostać wolnym nawet przy zewnętrznym zniewoleniu. Pozostać sobą, żyć w prawdzie, to jest minimum, aby nie zamazać w sobie obrazu dziecka Bożego.
Nie daj się zwyciężyć złu, lecz zło dobrem zwyciężaj. Solidarność to jedność serc, umysłów i rąk zakorzenionych w ideałach, które są zdolne przemieniać świat. Człowiek pracujący ciężko bez Boga, bez modlitwy, bez ideałów, będzie jak ptak z jednym skrzydłem dreptał po ziemi. Służyć Bogu to szukać dróg do ludzkich serc. Służyć Bogu to mówić o złu jak o chorobie, którą trzeba ujawnić, aby ją móc leczyć. Służyć Bogu to piętnować zło i wszystkie jego przejawy. Ludzi zdobywa się otwartym sercem, a nie zaciśniętą pięścią. Mamy wypowiadać prawdę, gdy inni milczą, wyrażać miłość i szacunek, gdy inni sieją nienawiść, zamilknąć, gdy inni mówią, modlić się, gdy inni przeklinają, pomóc, gdy inni nie chcą tego czynić, przebaczyć, gdy inni nie potrafią, cieszyć się życiem, gdy inni je lekceważą. Przemoc nie jest oznaką siły, lecz słabości. Są więzienia niewidzialne, jest ich bardzo wiele. Są więzienia, w których ludzie rodzą się, rosną i umierają. Są więzienia systemów i ustrojów. Te więzienia nie tylko niszczą ciała, ale sięgają dalej. Sięgają duszy, sięgają głęboko prawdziwej wolności. Tam, gdzie jest niesprawiedliwość, gdzie jest przemoc, zakłamanie, nienawiść, nieszanowanie ludzkiej godności, tam brakuje miejsca na miłość, tam brakuje miejsca na serce, na bezinteresowność, na wyrzeczenia. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. Wybór należy do Ciebie. Kogo wybierzesz teraz? Święty Tomasz z Akwinu czy Maksymilian Kolbe?